Szybka ofensywa talibów w Afganistanie zakończyła się ich zdecydowanym zwycięstwem. Była to zarazem wielka porażka dla Stanów Zjednoczonych, które w bardzo chaotyczny sposób wycofywały się z tego kraju. W ostatnich tygodniach sytuacja w Afganistanie rozwijała się bardzo dynamicznie, a odwrót amerykańskich żołnierzy stał się zapalnikiem dla wielkiej ofensywy talibów. Ci drudzy bez większych przeszkód pokonali afgańską armię w wielu miejscach, a następnie zajęli stolicę Kabul i zaczęli tworzyć swój własny rząd, zmuszając dotychczasowe władze do ucieczki. Podczas gdy U S A w pośpiechu i chaosie ewakuowały swoich żołnierzy, afgańska armia poddała się niemal bez walki. Co za tym idzie, talibowie położyli ręce na broni i nowoczesnym wyposażeniu, które siły zbrojne Afganistanu otrzymały wcześniej od Stanów Zjednoczonych. Broń, amunicja, pojazdy opancerzone, samoloty i myśliwce oraz znaczna część wyposażenia w krótkim czasie zmieniła swojego właściciela. Zagraniczne media już teraz wyliczają, że armia Afganistanu miała do swojej dyspozycji między innymi czterdzieści trzy śmigłowce M D pięćset trzydzieści, trzydzieści trzy śmigłowce U H sześćdziesiąt Black Hawk, trzydzieści trzy śmigłowce Mi siedemnaście, trzydzieści osiem samolotów C dwieście osiem A C dwieście osiem, dwadzieścia trzy lekkie myśliwce A dwadzieścia dziewięć i cztery wojskowe samoloty transportowe C sto trzydzieści Herkules. Do tego dochodzi ponad dwadzieścia dwa tysiące pojazdów terenowych Humvee oraz sześćset pojazdów opancerzonych M tysiąc sto siedemnaście. Pozostałe uzbrojenie to głównie setki tysięcy karabinów szturmowych, dziesiątki tysięcy karabinów maszynowych, ponad dwadzieścia pięć tysięcy granatników i sto siedemdziesiąt sztuk artylerii. Według mediów afgańska armia mogła zabrać część amerykańskiej broni, samolotów i myśliwców w bezpieczne miejsce, ale pewne jest, że spora część arsenału trafiła w ręce talibów. Zagraniczne media donoszą, że talibowie z całą pewnością przejęli co najmniej dziesięć samolotów, trzydzieści osiem śmigłowców i siedem dronów, co zostało potwierdzone chociażby w mediach społecznościowych, gdzie sami islamiści chwalili się swoimi nowymi zdobyczami. Talibowie bardzo często pozują również z amerykańskimi karabinami oraz innym sprzętem wojskowym. Przypomnijmy, że wojna Stanów Zjednoczonych w Afganistanie trwała aż dwadzieścia lat. Amerykanie wydali na ten cel około dwa biliony dolarów. Wygląda jednak na to, że to światowe supermocarstwo z najpotężniejszą armią świata ostatecznie przegrało tę wojnę. Przegrał ją również sam Afganistan, który to bez pomocy Amerykanów zapewne już dawno byłby pod kontrolą talibów. Wygląda na to, że jest to dopiero początek, ponieważ nie dość, że islamiści stali się teraz silniejsi, to zaczęli otwarcie mówić o nawiązaniu bliskiej współpracy z Chinami i Rosją, a więc największymi rywalami Stanów Zjednoczonych.